To tu chodzi o święta. Drodzy internauci, ponieważ święta Bożego Narodzenia już tuż, tuż, więc składam wam serdeczne życzenia. Życzę wam zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. No i wesołych świąt i niech wam Pan Bóg w te święta błogosławi. To najważniejsze, trzeba je przygotować, żeby było dobre mięso upieczone, żeby, no przede wszystkim na Wigilię to muszą być dobre ryby, postne potrawy. No, zawsze dbała o to żona Krysia, dbała o ten nastrój świąteczny, żeby wszystko było dopięte, jak to się mówi, na ostatni guzik. No musimy po prostu z tym pogodzić się, że żony nie ma i musimy sobie radzić. No i też dbamy o to, żeby sprzątnąć, żeby nie można narzekać, musi być dobrze. No cóż, postaramy się je przeżyć, przeżyć te święta spokojnie, jak to się mówi, w rodzinnej atmosferze, w spokoju. No i życzę wam też tego, żeby wam też te święta przebiegły zdrowo i wesoło. No życzę wam jeszcze raz wesołych świąt. Romek, zaklinacz byków.